Look.
Witam na moim nowym kanale. Ten kanał jest poświęcony głównie sztuczkom karcianym. Będziemy zaczynać od podstaw. Na przykład będziemy się uczyć, jak kontrolować kartę, w tym wypadku asa serce. Wkładamy asa w sam środek talii i za pomocą magicznego znaku as wraca nam na górę talii. Będziemy się też uczyć, jak tasować karty. Wydaje się to dość proste, jednak będziemy się uczyć w taki sposób, żeby wiedzieć dokładnie, gdzie jest dana karta. Mimo dużego przetasowania talii, wiem, że mój as jest na górze. Wszystkie sztuczki będziemy zaczynać od demonstrowania ich, a następnie będę pokazywał, jak je wykonać. Jeżeli jesteś zainteresowany, proszę zasubskrybuj i czekaj na pierwszy odcinek. Do zobaczenia.
Way up, I feel blood.